Cześć, witam Was w kolejnym filmie o mikrokontrolerach PIC. Tutaj mam na wokandzie PIC16F628A. Za chwilę dotrzemy do jego noty katalogowej. Dioda sobie mruga, to możecie zobaczyć w filmie piątym i szóstym. Tam mrugaliśmy diodami z tego cyklu o mikrokontrolerach. No i słuchajcie, tutaj dzisiaj będziemy zabawiać się tymi oscylatorami. Są dwa kondensatory, pokażę Wam, gdzie znaleźć wartości tych kondensatorów. Tutaj są oscylatory, po polsku rezonatory. Ten ma częstotliwość 18 MHz, a te dwa małe takie to są tak zwane oscylatory zegarkowe, bardzo pożyteczne przy budowaniu zegarów, których na pewno nie ominie nas w tych filmach, które będziemy budować. Tutaj dwa są identyczne, one mają specyficzną częstotliwość w kilohercach mierzoną 32 i 760 chyba tam 2. To można zobaczyć w nocie, nie trzeba się tym martwić, że to jakiś problem, zresztą na pewno dzisiaj to jeszcze zobaczymy. No i dwa kondensatory, jeszcze nie powiemy jakiej wartości, ponieważ ta wartość będzie zależna od tego, jak wygląda sytuacja z tym oscylatorem. No i co? Można używać oscylatora wewnętrznego. Spójrzmy do noty katalogowej. W nocie tego kontrolera napisane jest, że jest bardzo wydajny, high performance, no i mamy nawet 20 MHz, ale poniżej jest napisane, że jest wewnętrzny, precyzyjny 4 MHz oscylator fabryczny, skalibrowany mniej więcej co plus minus, jak tutaj widzicie, 1%. No plus minus 1% to jest sporo herców, nawet do 4 MHz. Ale żeby coś zrobić precyzyjniej, to stosujemy takie rezonatory kwarcowe, które są dokładniejsze i stabilniejsze przede wszystkim w swojej pracy, nie są zależne od temperatury, no może po części tak, gdybyśmy je zagotowali. Więc tak jak wiemy już, że możemy skonfigurować, to jak w nocie jest napisane, 4 MHz wewnętrznego oscylatora. Przeskoczyłem tutaj do Oscillator Configuration, do tego punktu i mamy tutaj możliwość wyczytania, że są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć różnych typów naszych konfiguracji oscylatorów, ale jednym z nich jest IntOSC, czyli właśnie Internal Precision Oscillator, czyli ten wewnętrzny. No ale my ten oscylator, który tu jest, to mamy 18 Hz i chcemy wprowadzić nasz kontroler na naprawdę wysokie obroty, czyli tutaj jak spojrzycie sobie w tą tabelkę, nie musicie czytać całej noty oczywiście, jak ktoś jest dociekliwy i ma ochotę, proszę bardzo, ale jeżeli faktycznie zajrzycie sobie tutaj w tabelkę, to dla pozycji 16 MHz i więcej prawdopodobnie, nie, to przepraszam, to są rezonatory ceramiczne, a my mamy kwarcowy, na ceramicznym nawet nie wyciągniemy więcej niż 16 MHz. Tutaj mamy Przedziały 8, 10, 20 MHz. Ja mam akurat 18 MHz. To musimy zastosować dla oscylatora odpowiednie pojemności naszych kondensatorów od 15 do 30 pikofaradów. Akurat wszystkie powyżej 2 MHz są takie same. Ja tutaj mam dwa kondensatorki 22 piko i one są tak po środku. Wydawało mi się najrozsądniej, żeby to wszystko dobrze działało i stabilnie. Gdybyśmy nie założyli kondensatorów, oscylator mógłby się rozjechać. On musi mieć tę pracę z ładowaniem kondensatorów wspomorzoną tym ładowaniem. Ale tu poniżej zobaczcie jeszcze, ja powiększę trochę, widać, jak je podłączyć. Mamy wejście OSC1 i OSC2. Między nie wbijamy tutaj rezonator. Tutaj jeszcze jest RS. No przy tym rezystorze przecież jest jedyneczka, więc tutaj jest napisane, że jest to szeregowy rezystor, który może być wymagany, gdyby ten kryształ był zbyt mocno obciążony. Natomiast nie może być on zbyt mały, bo wtedy prąd nie będzie tu płynął i <laughs> kryształ się będzie destabilizował. Nie sugerują tutaj rezystorów chyba, nie widzę nigdzie na razie. Zobaczmy niżej. Nie, no dobrze, my uruchomimy to bez rezystora, bo taką też konfigurację widziałem gdzieś, że nie był on tu wymagany. Użyjemy tych kondensatorów. No tak, ale co innego chciałem Wam pokazać przecież. Tutaj mamy kod naszego pliku. Wygenerowałem bity konfiguracyjne, tego możecie się dowiedzieć oczywiście w pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym odcinku mojej serii o pikach. Użyliśmy w tej chwili, używamy w zasadzie, bo zobaczcie, dioda cały czas niezmiennie i ciągle mruga. Używamy sobie tutaj wewnętrznego oscylatora i napisane mamy, że wtedy te dwa łącza RA6 oraz RA7 są uwolnione, nie musimy, a nawet tu jest podpowiedziane, że jest OSC1 i OSC2, to jest wejście oscylatora właśnie na tych pinach, od razu to możemy tutaj wyczytać. No i one są uwolnione, możemy używać je jako wejścia i wyjścia. Ale załóżmy, że potrzebujemy jednak szybkiego i stabilnego działania tego pika, no to podłączymy sobie rezonator. Zgodnie z notą katalogową rezonator podłączony na odpowiednią nóżkę, kondensatory podłączone, dioda mruga identycznie, jakby nic się nie zmieniło. I faktycznie nic się nie zmieniło, słuchajcie, ponieważ tutaj cały czas mamy w bitach konfiguracyjnych rezonator wewnętrzny. Muszę zmienić ten wpis na HS, High Speed. Natomiast jeżeli nie wiecie, jak zmienić ten wpis, to wystarczy tutaj kliknąć bity konfiguracyjne, przyczepię sobie to do o, i tutaj właśnie mamy INTSIO. Oczywiście ta zmiana tutaj tych bitów nic nie zmieni, jeżeli chodzi o sam program. My musimy wygenerować odpowiedni kod, ale tu są wszystkie opisane i jednym z tych pozycji jest HS, czyli ta wysoka prędkość. Od razu tutaj zmienia nam się, że HS oscylator, High Speed Crystal Resonator na RA6 podłączyć i RA7. No i właśnie tak zrobiłem. Podłączyłem je. Natomiast jeszcze raz przypominam, zgodnie z notą katalogową zastosowałem tutaj kondensatory 22 pico. To jeszcze raz tutaj pokażemy je. No i co? Możemy załadować program. Zobaczmy, co się stanie.
Zobaczcie, jak szybko mruga dioda. Co tu się dzieje? Dlaczego tak jest? Było co pół sekundy. Nic nie zmieniliśmy w programie, tylko założyliśmy rezonator oraz wrzuciliśmy bit high speed. No i właśnie o to chodzi. 18 MHz, a było 4 MHz. Można spodziewać się, że teraz dioda mruga dokładnie, proporcjonalnie więcej razy o te, no jak 16 byśmy podzielili na 4, no to było ładnie 4, to więc 4,5 raza szybciej mruga. A dlaczego tak? Jak spojrzymy sobie w kod, to tutaj jest taka definicja Xtal frequency, czyli właśnie frekwencja, <laughs> częstotliwość tego rezonatora. I tu mamy podane 4 MHz. To nie jest ustawienie rezonatora, to też powinniście wiedzieć z wcześniejszych filmów. To jest sygnał dla funkcji, w zasadzie makra delay, jaki rezonator używamy. Sam kontroler nie rozpoznaje tego. Jeżeli tutaj wrzucę ile? No wiadomo, że 18 milionów, bo to jest 18 MHz, no to teraz przeładujemy i zobaczymy, czy wróci nam wszystko do porządku. No i proszę bardzo, pięknie mruga co pół sekundy z powrotem, wszystko jest porządnie skonfigurowane. Ten oscylator kwarcowy bardzo precyzyjnie odmierza nam to mruganie. Nie zależy nam na tym, bo to jest tylko dioda, ale w przypadku naprawdę porządnych, dużych projektów to może być bardzo, bardzo ważne. To podsumujmy. Korzystajcie z rezonatorów, tych, które są wbudowane, do mniej ważnych prac. Będziemy takie prace wykonywać jeszcze, więc niech sobie tak będzie. Natomiast przy dużych, ważnych projektach zawsze używajcie rezonatorów kwarcowych, no albo ceramicznych, ale raczej kwarcowe są bardziej popularne. Jest, jak sprawdziłem w TME, czyli tam na stronie hurtowni, tych jest chyba około 150 różnych modeli, ale tych, które są do powierzchniowego lutowania, no to jest naprawdę kilkanaście tysięcy różnych, różnistych. Częstotliwości są niesamowicie różne do różnych zastosowań. No dobrze, słuchajcie, to na dzisiaj koniec. Myślę, że o rezonatorach dowiedzieliście się na tyle, na ile trzeba, żeby można było te projekty swoje wdrażać. Cześć. A jeszcze jedno. Mrugajcie też na mój kanał, subskrybujcie go.